Instrukcja logowania do dziennika elektronicznego Edusky. Wchodzimy na naszą stronę internetową ignatki kropka p l. Klikamy w przycisk Edusky znajdujący się po prawej stronie ekranu, który przekieruje nas na stronę logowania. Na stronie logowania wpisujemy dane dostępowe, które otrzymaliście Państwo na swojego maila na początku roku szkolnego. Tak właśnie to wygląda. Teraz kopiujemy login oraz hasło i klikamy przycisk Zaloguj. Teraz jesteśmy na stronie głównej dziennika, na którym będą widoczne następujące informacje. Dane personalne oraz teleadresowe ucznia i rodzica, informacje dotyczące podpisanej umowy, status umowy, możliwość pobierania dokumentu, informacje rozliczeniowe, wpłaty bankowe, płatności częściowe oraz płatność, plan płatności oraz listę płatności zrealizowanych, promocje przyznawane przy podpisywaniu umowy, szczegóły dotyczące kursu, data rozpoczęcia i zakończenia kursu, ilość jednostek lekcyjnych, informacje o grupach, do których przypisany jest uczeń, harmonogram zajęć w formie kalendarza na cały okres obowiązywania grupy, dane lektorów prowadzących zajęcia, zestawienie przepro- przeprowadzonych zajęć, uwagi, ocen i oceny opisowe, obecność, nieobecności, spóźnienia oraz wiadomości i czat z administracją szkoły i lektorem.